Rodzinne wyjazdy wypoczynkowe, te dłuższe i te krótsze, planujemy w każdym detalu. Dorosłym zależy, by ich pociechy się nie nudziły. I dziś basen, bawialnia czy boisko mogą nie wystarczyć. A gdyby tak najmłodszych zaprosić do interaktywnej gry o charakterze edukacyjno-fabularnym? Sprawdźmy, co znajduje się za tą zamkową bramą. Ten innowacyjny projekt, stworzony dzięki dofinansowaniu z Unii Europejskiej, przemienia hotel w pełni interaktywny świat magii. To tutaj uczestnicy poruszają się po hotelu, znajdując kolejne przedmioty i rozwiązując zagadki. Łącznikiem między światem rzeczywistym a wirtualnym jest ten oto kontroler w kształcie różdżki. Jak działa to urządzenie?
To urządzenie sczytuje ruchy ręki gracza i tym samym jest on w stanie interagować z rozsianymi na terenie obiektu przedmiotami, rzeźbami oraz ekranami połączonymi naszą autorską siecią.
Na czym polega ta gra?
Gracze eksplorują obiekt, zdobywają przedmioty do swojego wirtualnego ekwipunku i rozwiązują zagadki. Tak jak tutaj, gdzie muszą pochwalić się swoimi umiejętnościami poprzez udział w pojedynku strzeleckim.
Widzę zatem, że to nie tylko rozrywka, ale przede wszystkim edukacja. Tutaj dzieci poprzez zabawę uczą się, zdobywają wiedzę i rozwijają swoje umiejętności.
Jak najbardziej. Zawsze jak tworzymy scenariusz, współpracujemy z ekspertami i psychologami, tak żeby ten aspekt edukacyjny był na pierwszym miejscu. I to wszystko nie byłoby możliwe bez funduszy europejskich. Spróbuj sam.
Dobrze, postrzelam z kuszy do tarczy i proszę bardzo. Ha, teraz nie pójdzie mi to. Jest. Ha! <laughs> Udało się. Jak widać, w tej interaktywnej grze najlepiej odnajdują się dzieci. Halo, halo, jakie zadania udało wam się już wykonać?
Udało nam się zebrać zioła, strzelać z kuszy, byliśmy u alchemika, mieszaliśmy różne mikstury.
A propos mikstur, a właściwie my jesteśmy przy tych miksturach.
Super przeżycia, było świetnie, mam nadzieję, że w następnym roku to przeżyję jeszcze raz i już się nie mogę doczekać.
Mi się bardzo podobało, no było fajnie, ale dużo <laughs> trzeba biegać.
A to ci niespodzianka, czyli nie jestem jedynym dorosłym, który dał się wciągnąć w tę interaktywną grę.
Zamek zyskał zupełnie nową interaktywną rozgrywkę. Wcale nie jest tak, że dzieci muszą ją skończyć jednorazowo. Mogą korzystać podczas całego swojego pobytu w hotelu. Jednak najczęściej jest tak, że dorośli oddają dzieci pod opiekę dziadkom i zostawiają je na basenie albo w kręgielni i sami poddają się grze w tę interaktywną rozgrywkę.
Już niebawem tego typu atrakcje dla dzieci i dorosłych będzie można spotkać nie tylko w hotelach, ale również w parkach rozrywki, escape roomach, a nawet galeriach handlowych i muzeach. I zapewne gdzieś tam spotkamy się w tym wirtualnym świecie gry.